Witajcie serdecznie. Jestem tu pierwszy raz, także lekka trema jest, ale zaczynamy. Właśnie dostałem maila z promocjami na jutro. 19 luty. Wrocław, Słoneczne Jagodno lub Zielona Toskania. Mieszkania do 60 tysięcy taniej i dwa miejsca postojowe gratis. Także jeżeli chcesz spełnić swoje marzenie o swoim mieszkaniu i właśnie zamierzasz teraz kupić mieszkanie, to jutro jest bardzo dobry moment. Naprawdę jest to okazja. Oprócz tego, że we Wrocławiu mamy takie okazje, to również z tego, co tutaj przeczytałem, są one w Poznaniu, w Krakowie, w Gdańsku, Bydgoszczy, w Katowicach. Także jak masz jeszcze znajomych, którzy chcieliby w tych miastach też coś fajnego kupić i w bardzo dobrej cenie, okazyjnej, daj znać, żeby się z nami skontaktowali. I dla przykładu mieszkanie za 438 tysięcy mamy je dla Was za 383 tysiące złotych. Do tego dwa miejsca postojowe w garażu gratis. Także 60 tysięcy i te dwa miejsca powodują, że naprawdę warto się jutro skusić. Także jeżeli macie czas, to zapraszamy Was jak najbardziej. Myślę, że coś dla siebie wybierzecie. A oprócz tego, jeżeli szukacie nowych mieszkań, mamy we Wrocławiu 70 inwestycji deweloperskich w jednym miejscu, czyli gdzieś koło 3000 mieszkań. Z tego część jest dostępna od dzisiaj, czyli dostajesz klucze, wprowadzasz się i mieszkasz. Niektóre są do oddania lipiec, sierpień, listopad tego roku. Ewentualnie, jeżeli tobie się nie spieszy, a lubisz takie klimaty jak Alternatywy 4, czyli wpłacasz i budynek rośnie, to w 2023 jest naprawdę szeroki wybór. Z tego, co przeglądaliśmy i co najczęściej się sprzedaje, taki hit od ręki na Jagodnie, to w tej chwili dwupokojowe mieszkanie z oddzielną kuchnią i uwaga, z tego robią trzy pokoje, w tym jeden pokój z aneksem. Patrz, kupujesz dwa pokoje z oddzielną kuchnią i małym kosztem, bo tylko przez ściankę przekuwasz instalację, masz trzy pokoje, a więc dwie sypialnie i salon z aneksem. A więc jeżeli masz dzieci, Rodzice mają swoją sypialnię i dzieci mają swoją sypialnię. I jest wspólny pokój z kuchnią dla całej rodziny. Także jest intymność, ale jest i też bliskość. Także przychodzisz po pracy, jesteś z rodziną, ale jak potrzebujesz trochę wytchnienia, masz też swój pokój, masz się gdzie na chwilę schować, że tak powiem. Także zapraszamy Was do nas, naprawdę mamy fajny, zgrany zespół agentów, także jesteśmy w stanie Wam pomóc, wystarczy nam tylko powiedzieć, czego szukacie. Jesteśmy tu dla Was, będziemy bardzo Wam wdzięczni, że możemy z Wami pracować, dla Was pracować, bo jest też to nasze jakby motto naszej działalności. Także życzymy Wam miłego weekendu i pamiętajcie, jeżeli chcecie fajny rabat, do tego dwa miejsca garażowe w hali postojowe, to tylko jutro. I dzwońcie do nas, obserwujcie nas, bo te promocje raz po raz nam wchodzą. Także do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.